Dzień dobry, jestem Evelyn Mróz. 4 lata temu przeprowadziłam się z Niemiec tutaj do Polski.
Dzień dobry, ja jestem Wojtek Mróz. Mieszkam tutaj od dziecka i zajmujemy się hodowlą alpak. Jesteśmy w hodowli, która się nazywa All About Alpaca. Z żoną, z miłości do zwierząt poznaliśmy alpaki. Nie zwlekając, postanowiliśmy jak najszybciej je kupić. I oto są nasze alpaki. Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że je posiadamy. Alpaki występują w dwóch rasach. Jest to rasa Suri i rasa Huacaya. Wełna u rasy Suri rośnie w dół, na grzbiecie tworzy się przedziałek. Tą rasę można strzyc nawet co 2-3 lata. Alpaki wełna u rasy Huacaya rośnie prostopadle do budowy ciała. Jest to wełna bardzo sprężysta, bardzo puszysta i bardzo przyjemna w dotyku. Alpaki hoduje się ze względu na ich wartościową wełnę. Przede wszystkim wełna jest bardzo delikatna, bardzo przyjemna w dotyku, jest porównywalna do kaszmiru i jedwabiu. Jest hipoalergiczna ze względu na to, że nie zawiera lanoliny, tak jak wełna owcza. Dzięki temu później w danym produkcie z wełny z alpak nie rozwijają się roztocza, co jest naszym alergenem. Dodatkowo wełna jest termoregulacyjna, czyli my na przykład pod kołdrą z wełny z alpak nie będziemy się przegrzewać, ponieważ nadmiar ciepła jest wydalany. Ona jest 6 razy cieplejsza niż wełna owcza, ale termoregulacja sprawia, że my czujemy się dobrze, nie jest nam za gorąco. Alpaki robią furorę wśród dzieci. Alpaki są bardzo przyjazne w dotyku, także dzieci uwielbiają się do nich przytulać, uwielbiają je karmić. Każdy, kto do nas przyjeżdża, ma możliwość karmienia alpak w ich zagrodzie. Z alpakami można też spacerować, z naszymi samcami. Alpaki również są wykorzystywane do alpakoterapii. Są do tego wykorzystywane najczęściej samce wykastrowane, gdyż są wtedy najspokojniejsze, najbezpieczniejsze i dobrze się z nimi współpracuje. Goście, którzy nas odwiedzają, mają możliwość zrobienia ogniska, pikniku. Można usiąść pod daszkiem, coś zjeść, wypić. Dzieci mają możliwość się pobawić na placu zabaw, można również popływać. Po spacerze, tak, z alpakami, po spotkaniu z alpakami można sobie się wyciszyć i fajnie odpocząć. Z wełny z alpak są produkowane mydełka. Z wełny wyciągana jest keratyna, z której są produkowane te mydełka. Jest to w pełni naturalne mydełko. Jest hipoalergiczne, bakteriobójcze i łagodzące. Z wełny z alpak można również zrobić kołdry czy poduszki.
Kołdry są hipoalergiczne, termoregulacyjne, bardzo leciutkie i naprawdę nadają się na lata użytkowania. Do naszej hodowli można przyjechać przez cały rok, tylko prosimy, aby przed każdym spotkaniem się umówić telefonicznie lub przez Messenger na naszej stronie All About Alpaca. Oczywiście zapraszamy serdecznie.
Ogólnie chcemy w przyszłości coś dla naszych gości stworzyć, chcemy więcej zwierzątki mieć, taki mini zoo stworzyć. Właśnie się budujemy, no i zapraszamy i czekamy na Was.